No, Lucy, pokaz. Chodź. Mamy zdejmowanie sprzęgła i wymianę napędu wstępnego. To są te dźwięki, które później słychać i potocznie nazywa się je bociany. Zestaw przekładni wstępnej, czyli zabierak nowy i koło 68 zębów oraz podkładki już dopasowane i utwardzone. Podkładka dystansowa, podkładka oporowa i podkładka falista. Sprzęgło, nowy stożek i tarcz. Zabierak na wale. No, także nowe łożysko, podkładka dystansowa i podkładka, o jest tu, i podkładka oporowa. Zestaw zdystansowany, to znaczy, że między obydwoma podkładkami ten zabierak nie powinien mieć zbędnych luzów. Ja ustawiam zegarowo, no ale zobaczymy, jak będzie w pracy silnika. Mamy przekrój zabieraka, czyli mamy tak, podkładkę dystansową, łożysko, podkładka oporowa, tu podkładka falista powinna być, a jest teraz sprężynka, no i stożek sprzęgła. Hałas to jest ten, który wydostaje się w związku z pracą osiową zabieraka oraz luzami międzyzębowymi między kołem 68 zębów a tą częścią zabieraka. Koncepcja była taka naszego kolegi z Krakowa, żeby tu włożyć, o, tak jak jest na załączonym obrazku, sprężynę, która będzie na bieżąco niwelowała luz zabieraka.
Ale nie testowałem, nie wiem, jak to się sprawdza. Mamy zamontowany zabierak. Luz międzyzębowy na kołach wynosi 0,52 mm. Jakiś tam dźwięk również jest, no ale to nie ma znaczenia do normalnej pracy silnika. Taki dźwięk po montażu sprzęgła. Po wymianie napędu wstępnego mamy taki efekt. Myślę, że jest zadowalający.